Ona kamera. Hola śledzie! Z tej strony wasz ulubiony youtuber Wielki Knagos sześć dziewięć. Niestety, ale w*** mnie na kwarantannę na dwa tygodnie i będę siedział ze starym właśnie dwa tygodnie w chacie. Zaje... Ale nie bójcie się o mnie, będę wam zdawał relacje codziennie, co mnie słychać, jak się czuję i czy mi jeszcze nie o***liło. Dopóki mnie nie strzeli, tak.
Młody, misja jest!
Tato, ja tu nagrywam!
Żebyś kiedyś nie zaczął nagrywać, jak się rozbierasz!
Tato, jestem youtuberem!
No to k***a mówię, żebyś kiedyś nie został redtuberem!
Tato!
No dobra, gnoju, misję mam dla ciebie!
Co mam znowu zrobić?
Trzeba mi iść po piwo!
Mamy kwarantannę, nie możemy wychodzić z domu!
Do garażu, cymbale, kupiłem piwa na rok!
No dobra, już idę!
Dobra, idę na telewizor i pośpiesz się z tym piwem!
Ja ale zawsze mi musi przeszkadzać. O, k***a, się nagrywało, dobra, wytnę się. Hola śledzie! Tu wasz ulubiony youtuber Wielki Knagos sześć dziewięć. Muszę wam powiedzieć, że ta kwarantanna wcale nie jest taka zła. W końcu się wyspałem. Jestem pełen sił i czuję, że dzisiaj zrobię dużo pożytecznych rzeczy. Albo w sumie jutro, dziś mi się nie chce.
Młody, znowu jest misja!
Tato, k***a, znowu!
Dobra, misja jest taka, że zmieniamy ilość dostawy!
To znaczy?
Teraz będziesz mi przynosił nie po jednym piwku, tylko po dwa!
Niemożliwe, nie wiem, czy uniosę aż dwa piwa.
Dobra, ja śmierdzielę, bo mi się pić chce!
Ja ale to dziś szybciej się doli. No k***a, w dupę znowu nie włączyłem nagrywania.
Hola śledzie, to wasz ulubiony youtuber Wielki Knagos sześć dziewięć. Dzień trzeci kwarantanny, walę prosto z mostu. Mamy
Pane. Stary nie kupił nic do jedzenia. W dwa dni zjedliśmy prawie wszystko. Nie ma nam co zrobić zakupów, a on nakupił tylko masę piwa. Tyle nakupił tego piwska, tyle k***a, to by starczyło na całą wioskę. I wam powiem, że to chuj. On już to wypił prawie.
Młody, piwo mi się skończyło!
Tyle to ci przyniosłem!
No i mi się skończyło i w tej chwili piwko tutaj ma być u mnie, bo jak nie, to ci zleję gołą dupę pasem przy twoich widzach!
No już idę, no idę! Dobra, moi widzowie, to już dzisiaj wszystko. Idę mu już po te piwsko, bo nie chcę, żebyście zobaczyli, jak mnie pasem na gołą dupę. Trzymajcie się, cześć! Hola kaszaloty, tu ja, Wielki Knagos sześć dziewięć. Jest chujowo, czuję się chujowo, nie wiem, co ze sobą zrobić, a to dopiero trzeci dzień kwarantanny. Trzeci? Czwarty? Który k***a mamy teraz dzień? Straciłem rachubę czasu. Jedzenie nam się skończyło już dawno, jest tylko woda z kranu. Piwsko też całe wychla. Wczoraj w ogóle zjadłem jakieś przeterminowane chipsy, tak mnie brzuch napdala.
Gdzie jest piwo?
Oho, wstał chyba.
Młody k***a, gdzie jest piwo? Daj mi piwo!
Błagam, żeby poszedł spać. Błagam, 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 błagam.
Młody k***a!
O, chyba cisza jest. Chyba poszedł spać. Dobra, na czym czas skończyłem? A, że wczoraj przeterminowane chipsy chyba jakieś znalazłem je, chuj wie ile one tu leżały już. Pod łóżkiem je znalazłem. Tak mnie brzuch napierdala, że... O, o, o!
Elo, tu wielki Knagos sześć dziewięć. Przespałem całą noc na kiblu i chyba go zatkałem. Zatkałem kibel chyba. Wszystko się psuje, brzuch mnie na dalej, nic nie przeszło. Nawet nie wiem, która jest teraz godzina. Stary się drze, że jest k***wa głodny i z głodu wpierdolił tapczan dzisiaj rano. Się boję pomyśleć, jak, co by było, gdybyśmy psa mieli albo kota. Już by go k***wa nie było.
Młody, jesteś tam?
Jestem, co chcesz?
Widziałeś może ten duży gar do gotowania?
Nie widziałem, a po co ci ten duży gar, jak nie mamy nic do jedzenia? Co za głupek.
A bo znalazłem sobie coś do jedzenia.
Co sobie zjesz, a ja co? Tato ja? Co jest do chu... Dobra, kończę, bo muszę ten kibel odetkać. Jeżeli przeżyję to do jutra, siemano. Siemano, z tej strony Wielki Knagos sześć dziewięć. Wiecie, po co stary chciał ten gar? Żeby mnie w nim ugotować. Stary chce mnie wpierdolić.
Gdzie jesteś, synusiu?
Schowałem się przed nim, ale długo nie wytrzymam. Dom jest bardzo mały.
Jestem bardzo głodny, a ty bardzo tłuściutki!
I proszę, ja was błagam, wysyłajcie ten film, rozsyłajcie go po całej Polsce, żeby widzieli to wszyscy, żeby zobaczyli to wszyscy, co tu się odpierdala.
No gdzie jesteś, pulpeciku?
Mam nadzieję, że mnie zapamiętacie. On jest coraz bliżej.
Czuję twój słodki zapach, w końcu zjem coś normalnego! Mam cię, śmierdzielu!
Zostaw mnie!
Zostaw mnie, czego ode mnie chcesz?